Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Drodzy i kochani bracia i siostry, kończy się rok liturgiczny. Dziś jego ostatni dzień. Tak w skrócie można powiedzieć, że jest ułożony wokół świąt, w których uobecniamy tajemnicę życia Pana Jezusa, Matki Najświętszej i świętych i błogosławionych. Myślę, że ta okoliczność zmusza nas do pewnej refleksji nad swoim życiem i wyciągania wniosków, jak wyglądał ten rok pod względem duchowym i czy dbaliśmy o rozwój naszej wiary. Warto zapytać, czy czuwaliśmy nad nieustannym jej rozwojem. Dzisiejsza Ewangelia też jest wezwaniem do czuwania, choć nie ma tu mowy o zabawie. Mamy być czujni, aby nie dać się zaskoczyć katastrofie, która poprzedzi ponowne przyjście Pana Jezusa. Słyszeliśmy słowa: uważajcie na siebie, by wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Kochani bracia i siostry, jak bardzo aktualne są dziś te słowa Pana Jezusa. Jak często współczesnym ludziom może towarzyszyć ta ociężałość. Pan wymienia jej konkretne przyczyny. Ociężałość duchowa często ma źródło w tym, co zewnętrzne. Dlatego, bracie i siostro, zastanów się, czy twoje serce jest ociężałe, a jeśli tak, to z jakich powodów? Diabeł daje pokusę, powiemy fałszywe rozwiązania twoich prawdziwych problemów. Ktoś zajada samotność jedzeniem, ktoś ją zapija alkoholem, a jeszcze inny zagrywa hazardem lub innymi grami. Tak czasami wygląda dzisiaj współczesne życie ludzi.
Ale dziś płynie zachęta, by nieustannie nadal czuwać i być gotowym, bo dzień zapowiadany przez Pana przyjdzie na wszystkich ludzi, także na ciebie i na mnie. Nikt bowiem nie wie, kiedy Bóg wezwie go do siebie. Dlatego tak ważne jest, aby twoje serce, moje serce, nie było ociężałe, a twoja postawa stała się postawą czuwania. Jeżeli czujesz taką potrzebę, to proś teraz Ducha Świętego, by uzdolnił cię do wolności serca i czujności. Pan Jezus mówi o czuwaniu, ale zaprasza też do tego, by nieustannie się modlić. Pomyśl, mój drogi bracie i kochana siostro, czy twoja modlitwa ogranicza się tylko do porannego i wieczornego spotkania z Panem, czy może cały twój dzień przepełniony jest modlitwą w różnych formach? A jak będzie dzisiaj? Do czego zachęca cię Duch Święty? Czy chcesz modlić się nieustannie? Może dzisiaj porozmawiaj z Panem Jezusem o kondycji twojego serca, o czuwaniu, nieustannej modlitwie, odmawiając choćby te proste modlitwy. Dziś poprzez także dzień sobotni, kiedy wspominamy Matkę Bożą, odmówić modlitwę pod Twoją bronę. Proś Matkę Bożą, by wymodliła Ci łaskę czuwania. Czujni mamy być zawsze, również gdy nie ma wyraźnych znaków, że dzień Pański nadchodzi, lada moment. Wprawdzie od lat można obserwować, są różnorodni prorocy, wieszczący, że to teraz na pewno już jest ten koniec, że nadchodzi. Ale skupiając się na sensacyjnych teoriach i fałszywych objawieniach, możemy nie zauważyć, co te słowa znaczą dla mnie tu i teraz. Pan Jezus mówi, żebyśmy byli wewnętrznie wolni od doczesnych trosk i przywiązań. Obżarstwo i pijaństwo jest przykładem niezdrowego uwikłania w doczesne życie, które nie pozwala zobaczyć Boga, który już teraz jest blisko nas. A najlepszym przykładem jest choćby uczestnictwo w tej Eucharystii, kolejnej Eucharystii, w której uczestniczymy. Znieczula również na zło i dalsze uleganie pokusom szatana. Nie wystarczy jednak właściwa, powiemy, dieta i zdrowy tryb życia. Aby być czujnym, muszę starać się o wolność wewnętrzną we wszystkich wymiarach. To oznacza, że nie ulegam kaprysom czy emocjom, nie jestem niewolnikiem swoich przyzwyczajeń. Wreszcie nie pozwalam usidlić się własnej pysze i egoizmowi.
Wtedy, jeśli w moim życiu zdarzy się jakaś lokalna katastrofa, nie będzie ona dla mnie przeszkodą w mojej realizacji z Bogiem, a wręcz może stać się okazją, aby wyprostować swoje intencje i na nowo określić, co jest dla mnie najważniejsze. I będę mógł z radością stanąć przed Synem Człowieczym, bo ciągle czuwam i oczekuję Jego przyjścia. Może warto dziś zapytać w kontekście Słowa Bożego, tego, co Jezus dzisiaj do nas mówi, co dziś sprawia, że moje serce jest ociężałe. Podsumowując cały ten właśnie rok liturgiczny, może warto podjąć taką decyzję z zachętą, kiedy rozpoczyna się już nowy rok liturgiczny jutro, okresem Adwentu, co zrobię, aby tą ociężałość usunąć, aby wzmocnić swoją wiarę, aby kiedyś spotkanie z Panem Jezusem było dla mnie wielką radością, że czekam na Niego, bo On jest moim Zbawcą, moim życiem, moją miłością. Oto, bracia i siostry, zadbajmy w nadchodzącym roku liturgicznym, przeżywając go z głęboką wiarą. Amen.